Marksiści w Rosji bolszewickiej promowali każdą aberrację, która uderzała w tradycyjny ład.
Związek Sowiecki jest pierwszym państwem na świecie, który wprowadza aborcję na życzenie.
Ideologia komunistyczna, która stanowiła równie klasowy podział, jak to miało miejsce w kapitalizmie, a może nawet bardziej jeszcze radykalny podział.
Tu chodzi o totalność przemiany rzeczywistości. I to się odbywa.
Trwa gigantyczna walka pomiędzy tymi frontami lewicowym, antykościelnym, antynarodowym, a pomiędzy tymi ruchami, które chcą Europy ojczyzn, Europy opartych na chrześcijaństwie.
Mówimy nie zapożyczaniu definicji historycznych do wojny politycznej.
Osoby, które były związane z władzą komunistyczną, do dzisiaj bardzo często niestety sprawują kierownicze, bardzo ważne stanowiska.
Tutaj nie może być innego wniosku. Stalin nie był zdrajcą rewolucji, on ją po prostu kontynuował.
No oczywiście trzeba pamiętać, że jeśli chodzi o Związek Sowiecki, to mieliśmy różne fazy ustroju komunistycznego. Ten taki, który był najbliższy zamierzeniom Marksa i temu, o czym marzyli, prawda, sami komuniści, to był ten okres początkowy, czyli tuż po rewolucji, w czasie jeszcze wojny domowej, to był moment komunizmu wojennego, w czasach, kiedy była realizowana idea Lenina. No i wtedy mamy do czynienia z tą najostrzejszą fazą na przykład walki z religią, prawda? Zamykanie kościołów, zamykanie cerkwi, niszczenie wszelkich śladów, które by nawiązywały do Boga, do wyższej kultury. Związek Radziecki czy Związek Sowiecki jest pierwszym państwem na świecie, który wprowadza aborcję na życzenie, czy właściwie dowolność aborcji, to jest grudzień 1917 roku. To jest pierwsze państwo na świecie, które zezwoliło na wprowadzenie aborcji.
To jest też pierwsze państwo na świecie, które promowało wtedy tak zwaną wolną, czy to co później nazwało się wolną miłością, czyli można powiedzieć, że Związek Sowiecki w tym pierwszym swoim okresie był prekursorem późniejszej rewolucji seksualnej. Była taka komisarz, jedna z komisarzy ludowych, nazywała się Kołłątaj i ona właśnie była z wielką zwolenniczką wolnej miłości, która ma raz na zawsze obalić te wszystkie miazmaty burżuazyjne, arystokratyczne i tradycyjne. I to był ten moment, nazwijmy to pierwszy, kiedy Związek Sowiecki postrzegał siebie, jego przywódcy, jako przede wszystkim zerwanie ciągłości z tym, co wcześniejsze. Ale potem, czyli w miarę jak krzepła władza komunistów, po śmierci Lenina, kiedy już objął, czy zaczął przejmować władzę Stalin, to oczywiście nie odbywało się jednego dnia, to było kilka lat i ten proces walki o przywództwo między Stalinem, Trockim, Bucharinem i innymi trwał kilka lat, no ale kiedy już ostatecznie władzę objął Stalin, to oczywiście można powiedzieć, że pewne takie najbardziej radykalne elementy myśli bolszewickiej zostały odsunięte, no bo trzeba było budować siłę imperium, siłę państwa, a to wymagało pożegnania się z pewnymi zbyt radykalnymi elementami.
Ponieważ Związek Radziecki był jedynym państwem, w którym na początku XX wieku rewolucja zwyciężyła. Tak się mówi ogólnie. Ona w bardzo dziwny sposób i dość długo zwyciężała, ale zwyciężyła. I to jest prawda. I tam został wprowadzony pewien system. Rzecz polega na tym, że ten system bardzo szybko zbankrutował, czego się nie uwzględnia w tej historii. Ten system bardzo szybko zbankrutował, bo on zbankrutował gdzieś końcówka lat 20. Tak naprawdę to trudno nawet mówić, że końcówka lat 20. On nigdy nie osiągnął żadnej wymiernej wydajności, bo tam te pierwsze dekady po rewolucji, no to trwała albo wojna, albo był głód, albo była jakieś inne dramaty się działy, zakładanie gułagów i tak dalej, i tak dalej. Więc tu trudno w ogóle rozpatrywać historię tego państwa w kategoriach takich, jakie się stosuje dla organizmu rozwijającego się w takich w miarę normalnych warunkach. Ale Związek Radziecki trwał kilkadziesiąt lat dłużej. Kilkadziesiąt lat dłużej i w sensie formalnym no, zakończył swój żywot na początku lat 90. Natomiast Stalin, który był komunistą, na przełomie lat 20. i 30. przestał być marksistą.
Pozostał komunistą, musiał, będąc przywódcą wielkiego imperium, wielkiego i całkowicie niewydolnego ekonomicznie imperium, musiał tym imperium jakoś rządzić, realizować interesy tego państwa, które bez względu na to, jaki miało ustrój, miało pewne swoje interesy imperialne i na dodatek jeszcze, będąc komunistą, podjął się zbudowania potęgi militarnej tego państwa, które miało być rozsadnikiem rewolucji komunistycznej w przyszłości. No bo to miała być ta ojczyzna proletariatu, miała być tym ośrodkiem, z którego ten komunizm wobec fiaska rewolucji w innych krajach stopniowo będzie jednak obejmował całą ziemię. No taki był program, taka była wizja.
To było czyste, wręcz ortodoksyjne odwzorowanie tego, czego chciał Karol Marx i co zapisał na stronach manifestu Partii Komunistycznej. Mam tutaj na myśli cały okres trwania Związku Sowieckiego, ponieważ często pojawiają się zarzuty, że to rzekomo Józef Stalin w jakiś sposób zdradził rewolucję lub zinterpretował w zły sposób zalecenia Karola Marksa. Mówi się o jakimś stalinizmie, czyli okresie wypaczeń i błędów. Już Leszek Kołakowski kilkadziesiąt lat temu w swoich głównych nurtach marksizmu udowodnił, że tak naprawdę Józef Stalin nie wymyślił niczego, co nie zostałoby już jakoś wprowadzone w pierwszych latach rewolucji, co nie miałoby już pewnego zalążka, prawda? Mam tutaj na myśli okres władzy Włodzimierza Lenina. Mało kto wie o tym, że system łagrów powstał już w 1918 roku dekretem Wszechrosyjskiego Centralnego Komitetu Wykonawczego. Stalin jedynie doprowadził system Gułag do perfekcji.
Na początku należy stwierdzić, że warunki ekonomiczne, materialne, kulturalne w Rosji sowieckiej były inne niż te, które analizowali twórcy marksizmu. Jednak bolszewicy po zdobyciu władzy próbowali wdrożyć rozwiązania, które były zapisane w manifestie komunistycznym. Jednak warunki, w jakich funkcjonowali, sprawiły, że nie wszystkie z tych idei mogli wdrożyć w życie. Jednak co należy stwierdzić, to bolszewicy wypracowali pewien rodzaj komunizmu wojennego. Charakteryzował się on nacjonalizacją przemysłu, transportu, handlu wewnętrznego, międzynarodowego.
Także racjonowaniem choćby środków żywnościowych, a także wprowadzeniu przymusu. Stworzono swoisty aparat terroru, o którym też była mowa w manifestie Partii Komunistycznej.
Totalitaryzm cechował się przede wszystkim tym, że próbował kontrolować i opanować całe życie człowieka, można powiedzieć od chwili urodzenia do momentu śmierci. Człowiek właściwie był takim trybikiem w wielkiej machinie państwowej. Wszystkie jego myśli, poczynania, idee, poglądy powinny być kontrolowane przez państwo, a człowiek powinien, że tak powiem, cały swój wysiłek skupiać tylko na tym, żeby temu państwu służyć. Stąd na przykład no, pierwszy raz na taką skalę pojawiła się w Związku Sowieckim idea donosów dzieci na rodziców, prawda? Kiedy okazywało się, że rodzice mogą, czy w rodzinach może być przekazywana jakaś inna myśl odbiegająca od tego, co proponował komunizm, no to stąd czczono tych bohaterów, prawda, jak słynny Pawka Morozow, którzy donosili władzom sowieckim na własnych rodziców. No chodziło o to, żeby wszystko było pod kontrolą. Każdy musiał na każdego donosić, każdy musiał każdego pilnować, a za tym wszystkim stała żelazna ręka partii, a jeszcze mocniejsza ręka służb specjalnych, czyli to nazwa się zmieniała, początkowo to było Czeka, potem to było GRU, potem to było NKWD, czyli te nazwijmy to służby specjalne, które miały pilnować tego porządku i tego pełnego posłuszeństwa wszystkim wytycznym, które przekazywała partia. No, w tych kategoriach możemy nazwać Związek Sowiecki jednym wielkim obozem koncentracyjnym, gdzie wszyscy służyli władzy, a tego posłuszeństwa pilnowali dozorcy. Tymi dozorcami byli właśnie przedstawiciele tych służb specjalnych, którzy praktycznie bez sądu i bez odwołania się do prawa w każdej chwili mogli ingerować i człowieka oskarżyć, wmówić mu winę, prześladować go, w ostateczności usunąć czy zlikwidować. Masowe mordy, masowe morderstwa, masowe zagładzanie na śmierć to były typowe elementy władzy sowieckiej.
To przede wszystkim był terror, to był skrajny terror, to było wyniszczanie milionów ludzi, to były zsyłki na Syberię, to było wyniszczanie podstaw narodowych, które tam jeszcze tkwiły z czasów carskich. To było tak naprawdę mordowanie ludzi, z którymi się jeszcze niedawno współpracowało, ponieważ partia komunistyczna pożerała własnych działaczy. Stalin po dojściu do władzy wymordował większą część elit partii komunistycznej. Cała historia właściwie od początku ruchu komunistycznego Na terenie dzisiejszej Rosji, aż po dzień dzisiejszy, to jest trzymanie ludzi tak naprawdę pod strachem pięści. Ludzie na terenie Rosji do dzisiaj no, obawiają się nawet krytyki władzy. Widzimy to po dzisiejszych wydarzeniach, gdzie osoby, które sprzeciwiają się polityce Władimira Putina, po prostu najczęściej giną na ulicach, lądują w łagrach. Ich na przykład działalność gospodarcza na terenie Rosji jest utrudniana bądź całkowicie likwidowana. Jednostka w państwie komunistycznym, którym już dzisiaj niby oficjalnie Rosja nie jest, ale musi być podporządkowana władzy. Na początku XX wieku było to skrajnie widoczne, bo po prostu osoby, które sprzeciwiały się władzy, kończyły w lesie, kończyły zamordowane.
Postulaty marksizmu w zakresie obyczajowości i kultury zostały najpełniej wprowadzone właśnie w Związku Sowieckim. W 1923 roku dr Grigori Batkis, wykładowca na Uniwersytecie Moskiewskim, który kierował Instytutem Higieny Społecznej, napisał taki artykuł Rewolucja seksualna w Rosji. W 1925 roku ten tekst został przetłumaczony na niemiecki i był kolportowany w Republice Weimarskiej, czyli w Niemczech. Przeczytajmy. Prawo nie interweniuje w przypadku jakichkolwiek relacji seksualnych między dwiema dorosłymi osobami, które nie są przymuszane i poddawane presji. Stosunki seksualne tego typu są traktowane jako prywatna sprawa zaangażowanych osób. Dlatego też pytanie o publiczną moralność jest w świetle prawa nieistotne. Akty homoseksualne, sodomii i jakiekolwiek inne formy seksualnej przyjemności mają taki sam legalny status jak wcześniej wymienione. Podczas gdy europejskie przepisy definiują wszystkie z nich jako odstępstwa względem publicznej moralności, legislacja sowiecka nie dostrzega różnicy między homoseksualizmem i tzw. naturalnym stosunkiem. Wszystkie formy współżycia seksualnego są traktowane jako sprawa prywatna. Odpowiedzialność karna jest wdrażana tylko w przypadku przemocy, znęcania się albo naruszenia praw innych osób. Jak więc widzimy, było to bardzo postępowe ustawodawstwo, które w zasadzie jest bardzo zbliżone do tego, co chociażby w Polsce promuje tak zwana progresywna lewica, Partia Razem, Wiosna, SLD, nawet teraz Platforma Obywatelska, wszystkie te ugrupowania, które próbują na siłę wprowadzić właśnie ustawodawstwo, zdawałoby się postępowe, równościowe, tolerancyjne, czyli małżeństwa, adopcja dzieci, też edukacja seksualna w szkołach i wszystko to jest nacierane właśnie, tym się naciera w polskie państwo, w polski rząd.
Marksizm zakładał likwidację tradycyjnych instytucji kultury. To jest podstawowy warunek realizacji komunizmu, czyli rodziny, własności, religii, zmiany obyczajowości itd., itd., do których społeczeństwo było <clears throat> przywiązane w wyniku tradycyjnego wychowania, mówiąc najogólniej. I w związku z tym trzeba było dążyć, konieczne było dokonanie przemian we absolutnie wszystkich bez wyjątku dziedzinach życia indywidualnego i społecznego. Ponieważ jeśli się przyjmuje taki plan, że tworzy się nowego człowieka, likwiduje się instytucje kultury albo zastępuje się je czymś tam, to jest zupełnie oczywiste, że po pierwsze, że napotka się na opór, a po drugie, że jeśli to się ma udać, to musi być życie ludzkie zmienione we wszystkich jego aspektach. We wszystkich jego aspektach. Więc państwo, organizacja, partia, grupa ludzi, która chce zrealizować taki program, musi zastosować takie narzędzia, które umożliwią ingerencję w absolutnie wszystkie rejony, wszystkie sfery życia, nie tylko społecznego, ale również indywidualnego. Absolutnie podstawową rzeczą jest zmiana człowieka w jego najbardziej elementarnej, podstawowej warstwie. Czyli trzeba zejść do rodziny, I trzeba zejść do narodzin, trzeba zejść do tego momentu, w którym człowiek się pojawia i zaczyna się formować. W związku z tym trzeba przede wszystkim rozpierzyć rodzinę i trzeba zniszczyć tożsamość. Więc jeśli się musi zrealizować taki plan, to znaczy, że ten plan musi być programem totalnym.
Jeśli chodzi o marksizm i jego podejście do społeczeństwa, to wyraźnie są takie dwie linie postępowania. Jedna dotyczy kwestii własności i relacji między, nazwijmy to, kapitałem a robotnikiem. No to jest rzecz chyba najbardziej znana, najbardziej powszechnie rozpoznawalna, czyli przekonanie, że własność prywatna jest tak naprawdę formą złodziejstwa. Podczas rewolucji komunistycznej było takie hasło, które rzucił Lenin i które tak naprawdę było bardzo popularne: grab zagrabione. Co to oznaczało? To oznaczało, że zdaniem komunistów każda forma własności jest formą złodziejstwa, prawda? Grabieży. W związku z tym, jeśli ktoś napadał i okradał kogoś innego, no to po prostu <laughs> brał to, co wcześniej jemu zostało zagrabione. Czyli koniec z własnością prywatną, własność państwowa, wszystko jest podporządkowane państwu i wszystko ma jemu służyć. To jest ta jedna i pewnie najbardziej rozpoznawalna formuła działania marksizmu, ale nie mniej ważną była likwidacja tych wszystkich więzi, takich jak rodzina, jak kościół, jak stosunek człowieka do Boga. To był ten drugi element, które szło uderzenie marksistowskie. Przypomnę, że marksiści powołali osobny związek bezbożników, tak on się nazywał. Ten związek bezbożników opanowywał, czy domagał się odebrania Kościołowi kościołów i cerkwi. No oczywiście Związek Sowiecki ze względu na to, że to Rosja, więc tych cerkwi było zdecydowanie więcej niż kościołów katolickich czy protestanckich, ale co do zasady chodziło zawsze o to samo. Odebranie duchowieństwu własności i przekształcenie tych cerkwi, kościołów najczęściej albo w muzea ateizmu, albo w jakieś magazyny, w każdym razie w budynki nie mające żadnego przeznaczenia sakralnego, czy zniszczenie religii, zniszczenie wiary, zniszczenie tradycji i wreszcie zniszczenie rodziny. To jest bardzo ważnym elementem. Tę rodzinę niszczono na różne sposoby. W taki sposób chociażby, że tak jak powiedziałem, przyzwolono na powszechną aborcję, że zwalczano tradycyjne formuły, nie wiem, posłuszeństwa, hierarchii rodzinnej, promowano donoszenie nawzajem, pozbawiano ludzi czy rodziny takiej jakiejkolwiek formy autonomii społecznej i gospodarczej.
Czy ktokolwiek w II Rzeczpospolitej uważał, że to Piłsudski chciał doprowadzić do zmiecienia z mapy Europy po raz kolejny Polski? Czy to ta nauka, która ma doprowadzać do jakichś fałszów historycznych, ma być nauczana na naszych uczelniach? Czy to profesor, który pracuje na uniwersytecie, jest w stanie mówić o tym, że Wojna z 1920 roku nie wyglądała tak, że to Polska była napadnięta, że to Polska się broniła. Przecież nawet amerykańscy naukowcy mówią wyraźnie, że 1920 rok, cud nad Wisłą, był rzeczywiście cudem pod względem militarnym i pomiędzy umiejętnościami polskich przywódców, co uchroniło Europę przed zalewem czerwonej zarazy. Czerwonej zarazy, która jak widzimy dzisiaj przybiera nowy wyraz. Nie jest już czerwona, ale nawiązując do słów arcybiskupa Jędraszewskiego, przybiera formę tęczową swoimi metodami. Łamiąc kręgosłupy, tworząc zupełnie inny model rodziny, nie szanując drugiego człowieka, co jest przykładem pewnej transformacji i wracania do tego samego punktu wyjścia historycznego. 100 lat temu podobne dyskusje się toczyły, tylko wtedy wróg, można powiedzieć, spokoju, pokoju w Europie był bardziej wyraźny. Dzisiaj on jest bardziej podstępny, jest bardziej zakamuflowany. Za nim stoją nowoczesne metody owijania tematów, mówiąc językiem potocznym, stoją za tym metody bardziej dyplomatycznego języka, ale musimy sobie powiedzieć wprost, że ideologia, która niszczy system społeczny, jest po prostu złem i nie może się rozpowszechniać jak zaraza, dlatego musimy z tym walczyć.
Proces dekomunizacyjny w Warszawie, proszę Państwa, to proces, z którym mierzymy się nie tylko politycznie, frakcyjnie, ale również historycznie. Uważam, że proces dekomunizacyjny nie powinien podlegać jakimkolwiek różnicom w poglądach historycznych, a niestety takim podlega. Wiele nazw ulic zostało zablokowanych przez władze Warszawy. Niestety różnica w odbiorze historii jest znacząca, zarówno pomiędzy lewą stroną sceny politycznej, jak i pomiędzy prawą stroną sceny politycznej. Coraz częściej wykorzystujemy historię, jej elementy, jej definicje. Często zapożyczamy różnego rodzaju definicje i fakty historyczne do współczesnej wojny politycznej. I takim procesem jest dekomunizacja. Jestem przekonana, że wszyscy w Radzie Warszawy są zgodni co do tego, że nazwy ulic związane nie z polskością, nie z historią Polski, a raczej z atakiem na Polskę powinny zostać zdjęte. Niestety ten ruch nie zostanie do końca wykonany przez władze Warszawy z prostej przyczyny. Jest to ruch polityczny, który pokazałby i krok polityczny, który pokazałby, że rządy Prawa i Sprawiedliwości i mniejszość w Radzie Warszawy Prawa i Sprawiedliwości ma swój głos i doprowadza do skutku realizację danego celu. Niestety z procesu dekomunizacyjnego mamy zapowiedzi pana prezydenta o powstaniu być może w przyszłości ulicy Świętej Pamięci Lecha Kaczyńskiego. No niestety do tej pory nie mamy żadnych konkretów w tym temacie. I takich oczywiście ulic związanych z dysproporcjami w zdaniu na temat tego, czy dana ulica powinna być, czy nie, jest wiele. Wiele sylwetek i wiele postaci podlega. Słynną Słynną ulicą, która na szczęście otrzyma swoją nazwę, jest nazwa Danuty Siedzikówny Inki, żołnierza wyklętego. I to jest też kolejny temat sporny, żołnierze wyklęci działający na terenach kraju i poza granicami kraju. Niestety przez lewą stronę sceny politycznej są często odbierani jako zdrajcy. I to chyba w tym wszystkim jest najgorsze, że nie potrafimy skumulować się i stworzyć jednej wspólnoty w sprawie procesów historycznych, tylko doprowadzamy do wojny politycznej, wykorzystując właśnie odpowiednie elementy historyczne, definicje, tak jak jeszcze raz to na początku powiedziałam, definicje historyczne, które są często wykorzystywane w bieżącej wojnie politycznej.
Rewolucja bolszewicka polegała między innymi na tym, że całkowicie odrzucono Boga. A bez Boga nie ma tak naprawdę kultury. Ludzie bez Boga bardzo często są po prostu wyzuci ze wszelkiej moralności, ze wszelkich ludzkich odruchów, które później widzimy właśnie w komunizmie. Widzimy w ZSRR, widzimy w Chinach, widzimy w milionach ofiar na całym świecie. Odrzucenie Boga tak wtedy, jak i dzisiaj, podczas rewolucji, jednej z kolejnych już takich faz rewolucji marksistowskich, czyli rewolucji związanej z gender i związanej z LGBT, wprowadza odrzucenie właśnie wszelkich zasad, łącznie z atakowaniem Kościoła katolickiego. W Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich na porządku dziennym stały się ataki na duchownych. Oraz w innych państwach komunistycznych również osoby duchowne stawały się ofiarami represji komunistycznych. Widzieliśmy to jeszcze w latach 80., a nawet na początku lat 90. na terenie naszego kraju, gdzie władze komunistyczne mordowały polskich księży, którzy walczyli o niepodległość Polski. Polacy poznają, czym jest komunizm do dnia dzisiejszego, ponieważ to, co się działo przed 89 rokiem, ma bezpośredni wpływ na to, co dzieje się dzisiaj. Osoby, które były związane z władzą komunistyczną, do dzisiaj bardzo często niestety sprawują kierownicze, bardzo ważne stanowiska. Już być może w tej chwili dzięki naszym rządom nie w aparacie państwowym, ale na przykład w sektorze prywatnym, ponieważ uwłaszczyli się na majątku naszym narodowym.